Dzisiaj chcę opowiedzieć Wam o morderstwach, które miały miejsce w latach 60. XX wieku. Dokonywał ich człowiek, który nie posiadał odcisków palców. Mimo tego, że milicja nie dysponowała szerokim zakresem badań, do których aktualnie mamy dostęp, to w dość krótkim czasie udało się złapać sprawcę, który natychmiast przyznał się do wszystkich czynów. Wyznał także prawdę o dwóch innych incydentach. Na szczęście te osoby przeżyły. A więc kim był morderca bez odcisków palców? Zapraszam do wysłuchania historii zabójcy z Osielska, miejscowości, która znajduje się 11 km od Bydgoszczy. Być może zacznę nietypowo, bo od jego ofiar, a osobowość mordercy i życie zostawię sobie na później. Stefan Rachubiński został zatrzymany w wieku 37 lat. Był żonaty, miał czworo dzieci i pracował jako kowal. Zamordował dwie kobiety w odstępie krótkiego czasu, jednak na swoim koncie miał także inne występki. Jego pierwszą ofiarą była Zofia. Kobieta miała 25 lat i pracowała jako prostytutka. Nie miała swojego domu, a do tego cierpiała na chorobę weneryczną. Miała dziecko. Niestety urodziło się niepełnosprawne i zostało jej sądownie zabrane. Ciało Zofii znaleziono na odludnym terenie w głąb lasu, kilkaset metrów od ulicy Smukalskiej w Bydgoszczy. Śledczy nie znaleźli śladów wleczenia, więc przyjęto, że miejsce znalezienia zwłok jest też miejscem morderstwa. Ciało ułożone było na plecach, a nogi charakterystycznie rozchylone pod kątem 45 stopni. Na stopach nie było butów, zostały rozrzucone przez sprawcę. Na całym ciele można było znaleźć pocięte elementy odzieży Zofii. Jedynie jej majtki znalezione pod krzakami zostały w całości. Rozpoczęto poszukiwania i kilkaset metrów dalej znaleziono scyzoryk, który był prawdopodobnie narzędziem zbrodni, ponieważ pasował do ran zadanych ofierze, a także znaleziono na nim ślady krwi. Badania pozwoliły na ustalenie tylko tego, że jest to ludzka krew. Obok torby ofiary była też butelka wódki. Jak się później okazało, Zofia piła ją razem ze Stefanem. Zwłoki zostały zabrane, aby wykonać sekcję, która wykazała, że przyczyną śmierci kobiety było wykrwawienie. Mimo licznych głębokich ran na szyi, które sięgały kręgosłupa, to na ciele kobiety było wiele innych śladów. Kobieta z pewnością była duszona, do tego uwidoczniono wiele nacięć, między innymi na klatce piersiowej, a także na brzuchu. Te były tak ogromne, że było widać jej jelita. Co dziwne, nacięć tych dokonano już po śmierci ofiary. Na rzeczach Zofii oraz na scyzoryku znaleziono tylko jej odciski palców, co bardzo zdziwiło milicję. Według ich ustaleń sprawca prawdopodobnie nie działał w rękawiczkach, ponieważ Zofię zamordowano 11 lub 12 czerwca. Był to ciepły dzień i biorąc pod uwagę okoliczności, w których została zabita, sprawca ze stuprocentową pewnością dotykał przedmiotów podczas libacji i odbywania z nią stosunku. Na pewno też nie zatarł swoich śladów, bo robiąc to zniszczyłby też ślady Zofii. A więc jak to się stało, że nigdzie nie znaleziono innych odcisków palców? Na miejsce zabójstwa przyprowadzono psy tropiące, które zgubiły ślad przy przystanku autobusowym linii 54.
Drugą ofiarą Stefana była Danuta, miała 29 lat i była o 4 lata starsza od poprzedniej kobiety, którą zamordował. Ona także była prostytutką. Podczas sekcji zwłok stwierdzono, że zmarła w wyniku wykrwawienia. Jej zwłoki znaleziono niedaleko miejsca, gdzie Stefan popełnił poprzednią zbrodnię. Jednak mimo wielu podobieństw milicja nie połączyła tych dwóch wątków. Wokół ciała Danuty rozrzucone były pocięte ubrania, a także dokumenty. Oprócz tego znaleziono paczkę papierosów Sport, które odkryto również podczas oględzin z miejsca zbrodni Zofii. Ponadto w tym przypadku od znalezionego ciała policja odkryła scyzoryk, który także był narzędziem zbrodni. Sekcja zwłok Danuty wykazała 4 poważne rany cięte, w tym jedna tak głęboka, że sięgała kręgosłupa, co miało miejsce tak samo w przypadku Zofii. Oprócz ran ciętych szyi miały miejsce inne obrażenia. Na brzuchu Danuty było cięcie o długości 26 cm, które kończyło się przy spojeniu łonowym i rozchylone było na szerokość 11 cm, tak że było widać jelito cienkie ofiary. Danuta zdecydowanie zmarła od wykrwawienia, ale część wszystkich obrażeń została zadana po jej śmierci. Na miejscu zbrodni także nie znaleziono innych odcisków palców niż te należące do Danuty, co wzbudziło wątpliwość milicjantów prowadzących śledztwo. Nie znaleziono jednak wyjaśnienia, jak mogłoby się to stać. Mimo wielu podobieństw spraw milicja w dalszym ciągu nie połączyła ich. Powód był błahy. Kiedyś nie było dostępu do baz danych, a te dwa wątki prowadziły dwie różne komórki. Teraz przedstawię Wam wszystkie ustalenia milicji zajmującej się tymi sprawami. Pierwszym najważniejszym punktem jest to, że miejsce znalezienia zwłok jest także miejscem dokonania morderstwa. Drugą ważną rzeczą, jaką ustalono, jest wykonanie przez mordercę cięcia powłok brzusznych, co nastąpiło już po śmierci obydwu kobiet. Obydwie były prostytutkami i zmarły na skutek wykrwawienia. Rany na szyi były tak głębokie, że sięgały kręgosłupa. Obydwie z nich były także duszone i w obydwu miejscach znaleziono scyzoryk, który określono jako narzędzie zbrodni. Żadna z kobiet nie broniła się, a na miejscu znaleziono papierosy sporty. Trzeba tutaj uwzględnić fakt, że Danuta oraz Zofia nie paliły. Kolejną z ważnych rzeczy, jaką ustaliła milicja, jest to, że morderstwo kobiet nie miało motywu rabunkowego. Na ręku Danuty zostawiono wartościowy zegarek. Jednak rozrzucenie ich osobistych rzeczy mogły świadczyć o tym, że sprawca przeszukiwał je w nadziei znalezienia tzw. trofeum, które przypominałoby mu o tym, czego dokonał. Jak to się stało, że zatrzymano Stefana? Otóż przy drugiej ofierze nie zachował należytej ostrożności i było bardzo wielu świadków, którzy widzieli go z jego ofiarą, czyli z Danutą. Byli razem w kawiarni położonej w centrum miasta. Szybko ustalono jego personalia i poszukiwanym okazał się Stefan Rachubiński, który mieszkał na wsi 11 km od Bydgoszczy. Zatrudniony był w charakterze kowala w bydgoskim przedsiębiorstwie budownictwa inżynieryjnego. Stefan został zatrzymany i po 4 dniach przyznał się do dokonanego na Danucie morderstwa. Zeznał, że spożywał z nią alkohol. Ale kiedy odbywał z nią stosunek, to w momencie jego szczytowania złapał ją za gardło i zaczął dusić.
Kiedy kobieta przestała się szamotać, on ustąpił. Po czym wyjął scyzoryk i przystąpił do zadawania ran pośmiertnych. Najpierw pociął szyję kobiety, później szedł coraz niżej. Po wszystkim zabrał pieniądze, którymi zapłacił jej za usługę. Ciągle podkreślał, że krojąc ofiarę odczuwał wielkie podniecenie i przyjemność tak jak przy wytrysku. Przyznał, że chęć zadawania kobiecie cierpienia towarzyszyła mu już wcześniej, nawet w poprzednich latach. Podobnych odczuć doświadczał w stosunku do żony. Powstrzymywało go jedynie posiadanie czwórki dzieci. Nie chciał ich pozbawiać matki. Po upływie kilku dni Stefan przyznał się także do zabójstwa Zofii. Przebieg całej sytuacji był podobny tak jak w przypadku Danuty. Obydwoje spotkali się i spożywali alkohol. Stefan odbył z kobietą stosunek seksualny i zapłacił za niego 120 zł. Podczas pierwszego aktu nic złego się nie wydarzyło. Dopiero kiedy chciał uprawiać z nią seks po raz drugi, zaczął dusić Zofię. Kiedy przestała się szarpać, wyjął scyzoryk i zaczął ją ciąć tak jak swoją drugą ofiarę. Rozciął jej skórę na piersiach, a także powłoki brzuszne. Ostatecznie zabrał także pieniądze, które jej zapłacił. Scyzoryk wyrzucił po drodze, którą wracał. Dodatkowo przyznał się do jednej nierozwiązanej sprawy i jednej niezgłoszonej na milicję. 12 listopada 1959 roku koło godziny 17:30 próbował dokonać gwałtu na Joannie, którą spotkał na leśnej drodze. Stefan zaatakował kobietę. Zaczął ją bić, ale chwilę później został spłoszony przez motocyklistę. Kobieta zgłosiła sytuację na milicję. Opisała sprawcę zdarzenia i Stefan został zatrzymany przez funkcjonariusza, który okazał się jego kolegą. Przy zatrzymaniu była jego ofiara. Był to zabieg celowy, który mimo wszystko nie pomógł w zatrzymaniu podejrzanego. Kiedy został zapytany o znajomość kobiety, zaprzeczył. Stwierdził, że nigdy jej nie widział i nigdy już nie wiązano jego osoby z tą sprawą. Kolejnym przypadkiem, do którego przyznał się Stefan, jest niezgłoszona oficjalnie sprawa. W 1960 roku kobieta została zaatakowana przez wracającego z pracy Stefana, który ugodził ją nożem w pośladek. Ofierze udało się dobiec do bramy i zatrzasnąć się. Wtedy mężczyzna odstąpił od Opowiedział też o tym, jak obnażał się przed spotykanymi kobietami. Wydarzenia te miały miejsce kilka lat przed dokonaniem zabójstw. Stefana poddano badaniom psychiatrycznym. Jak się później okazało, wydano błędną opinię na temat jego zdrowia. Lekarze stwierdzili, że jest psychicznie chory i ma osobowość schizofreniczną. Nie ma przy tym zaburzeń pamięci, dlatego powinien pamiętać wszystkie zbrodnie, których dokonał, ale nie mógł kierować swoim postępowaniem i nie rozumiał znaczenia swojego czynu. Psychiatrzy w swojej opinii zalecali, by umieścić Stefana na stałe w zamkniętym zakładzie psychiatrycznym. Diagnoza, którą postawiono Stefanowi, była błędna. Wynikała prawdopodobnie z etapu rozwoju, na jakim znajdowała się psychiatria, a także psychologia. Nieprawidłowo nazwano zaburzenia, które posiadał, ponieważ cechy, które miał Stefan, nie stanowiły o chorobie psychicznej, a o nieprawidłowościach w jego osobowości. Stefan był lękliwy, unikał społeczeństwa, Był nieśmiały oraz cichy. Przejawiał cechy psychopatyczne, miał niskie poczucie własnej wartości. Nie był także wykształcony, nie uświadamiał sobie też swojej pozycji w społeczeństwie. Uważał, że jest mało męski, nie potrafił też w inny sposób niż obnażanie się innym kobietom podnieść swojej samooceny. Zachowania te pogłębiały jedynie jego niskie poczucie wartości i mimo tego, że miał żonę, korzystał z usług prostytutek. Rodziło to w nim ogromną frustrację i negatywne uczucia, które ujawniały się tylko podczas spożywania alkoholu. Prokurator mimo szczegółowych wyników badań Stefana postanowił umieścić go w zakładzie psychiatrycznym na dłuższą obserwację i kolejna opinia różni się od poprzedniej. Stefan został uznany za psychicznie zdrowego jednak ustalono, że jest osobą o sadystycznym popędzie seksualnym i w czasie popełnienia wszystkich zbrodni był poczytalny, więc rozumiał i przede wszystkim widział różnicę pomiędzy dobrem a złem. Jednak czy psychopata taki jak Stefan mógł mieć dzieciństwo, które wpłynęło na jego późniejsze działania? Stefan Rachubiński urodził się w 1924 roku w Osielsku. Jego rodzice nie byli dość wykształconymi osobami i prowadzili gospodarstwo rolne. Miał dwie siostry, którymi opiekował się w czasie, kiedy jego rodzice wykonywali prace polowe. Już w dzieciństwie był bardzo nieśmiały i to nie tylko wobec obcych, ale także wobec sąsiadów i bliższych znajomych rodziców. Mimo tego, że lubił się uczyć, to w szkole osiągał raczej słabe wyniki. Nauczyciele doceniali jego staranność, dlatego mimo nieciekawych ocen ukończył podstawówkę. Następnie wybrał się do zawodówki, gdzie zdobył zawód kowala. Profesja spowodowała to, że podczas pracy jego naskórek całkowicie zrogowaciał. To właśnie dlatego Stefan nie zostawiał żadnych odcisków palców. Był dość nietypowym dzieckiem, o ile mogę użyć takiego określenia. Nie miał żadnych zainteresowań, nie lubił spotykać się ze swoimi znajomymi, których tak czy siak miał bardzo mało. Był osobą samotną. Nie chodził także na żadne zabawy i nie potrafił tańczyć. Jedyną rzeczą, jaką sprawiała mu przyjemność, to pomoc w obowiązkach domowych. Kiedy zaczął dojrzewać, nie interesował się kobietami. Wziął jednak ślub za namową swojej narzeczonej, a także swoich rodziców. Nie spożywał alkoholu jednak od czasu, kiedy się ożenił. Pił go w niedużych ilościach. Morderstwa, a także próby dokonania innych ataków dokonywał pod wpływem alkoholu. Nie znęcał się także nad zwierzętami, ale przyznał, że lubił zabijać króliki oraz drób. Mimo tych zeznań inni stwierdzili, że podczas wykonywania tych czynności na jego twarzy nie można było zaobserwować szczególnej przyjemności. Był też podatny na manipulacje, bo nawet w najprostszych sprawach nie miał swojego zdania. Bardzo mało mówił, przez co nie miał bliższych kolegów czy koleżanek. Mimo wszystko uważał na to, co robił, bo bardzo brał do siebie to, co inni mówili na jego temat. Jednak opinia psychiatryczna wyraźnie wskazuje na to, że miał niską zdolność do refleksji i rozumienia cudzych stanów emocjonalnych. Podczas stosunków seksualnych czuł wyższość ponad swoimi ofiarami, a to, co później robił z nimi po śmierci, przedłużało jego wrażenie panowania i decydowania nad tym, co właśnie się stało. Czuł ogromną satysfakcję, że to on miał wpływ na całą sytuację i późniejsze cięcie ofiar nożem było dla niego symboliką przedłużenia stosunku seksualnego. Był osobą wycofaną, która nie przejawiała niepokojących zachowań.
Wszystko tłumił w sobie i przez brak zrozumienia swoich potrzeb wycofał się ze społeczeństwa. Nie potrafił funkcjonować wśród ludzi przez swoje myśli, których nie potrafił pojąć. Jednak instynkt wziął górę nad czynami i zaczął zabijać. 13 listopada 1967 roku podczas końcowej rozprawy został pozbawiony praw publicznych i skazano go na karę śmierci. Wyrok został wykonany. Zachęcam Was do rozmów na ten trudny temat oraz do udostępnienia tego odcinka, aby dotrzeć do jak największej liczby osób. Dziękuję, że byliście ze mną i pamiętajcie, każdy głos, każda reakcja może pomóc zapobiec tragedii. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pamiętaj o subskrypcji i zostawieniu komentarza.